Cześć, Paweł Duma, fotograficzny program bez nazwy. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę na temat fotografii produktowej, dawniej określanej krótkim mianem packshot. Powiem o tym w tym nagraniu, co jest potrzebne do tego, żeby w ogóle takie zdjęcie zrobić, żeby ono było fajne, żeby można było sfotografować różne rzeczy, jak wyposażyć się w sprzęt fotograficzny. Takie podstawowe wyposażenie na pewno będzie składało się za, oczywiście z aparatu, z miejsca, w którym będziemy te zdjęcia robić oraz z jakiegoś oświetlenia, oświetlenia sztucznego. Oczywiście to się będzie kojarzyło od razu z jakimiś nie wiadomo jakimi lampami studyjnymi, natomiast ja postaram się Wam pokazać kilka takich możliwości. Jedną z nich jest światło studyjne, światło błyskowe. Oczywiście dobór tego wszystkiego będzie zależało od tego, jak duże są te przedmioty, które fotografujemy, ale załóżmy, że jeżeli to będzie od kilku centymetrów do kilkudziesięciu, możemy posłużyć się całkiem prostym sprzętem. I teraz po kolei, co jest nam potrzebne do tego, żebyśmy w ogóle mogli zająć się taką fotografią? Na pewno aparat fotograficzny. Klasa aparatu nie odgrywa tutaj aż tak istotnej roli, dlatego że te zdjęcia zazwyczaj są zdjęciami handlowymi, w związku z czym nie potrzebujemy bardzo dużych rozdzielczości. Na pewno potrzebujemy całkiem fajnego obiektywu i tutaj nie ma co ukrywać, ale więcej będzie od niego zależało niż od aparatu i najlepiej jak byłby to jeden z obiektywów makro, który możemy dokupić do każdej lustrzanki każdego systemu. Kolejna rzecz to jest oczywiście statyw. Bez statywu tej fotografii będzie, no, będzie ją bardzo trudno wykonywać, w związku z czym on da nam gwarancję powtarzalności kadrów, precyzyjne kadrowanie, precyzyjne nastawianie ostrości. Kolejną rzeczą, która może się wydawać profesjonalną fanaberią dla niektórych, aczkolwiek jest w zasięgu każdego fotografującego, jest podpięcie aparatu bezpośrednio do komputera. W zasadzie większość z nas posługuje się dzisiaj jakimś komputerem przenośnym, czy to jest P C, czy to jest Mac, nie ma to więc w tej chwili żadnego znaczenia. Każda lustrzanka jest sprzedawana z przewodem U S B i przy pomocy tego przewodu podpinamy po prostu ją do komputera. I teraz jedyną rzeczą, którą potrzebujemy, to potrzebujemy jakiegoś programu oprogramowania, który będzie nam przechwytywał zdjęcia prosto z aparatu na dysk twardy. Może to być oprogramowanie oferowane przez producenta, u niektórych jest ono czasami płatne, ale jeżeli ktoś na co dzień używa na przykład Lightrooma, to on ma już wbudowany mechanizm do przechwytywania tego typu zdjęć. To jest nasz zestaw jakby fotograficzny. Kolejna rzecz, to musimy mieć miejsce, w którym, na którym będziemy w ogóle wykonywali zdjęcia. Optymalną rzeczą do takich zdjęć jest stół bezcieniowy. Nie mylić tego proszę z namiotem bezcieniowym, bo to jest zupełnie inne akcesorium. Na tym stole jesteśmy w stanie położyć, w zależności oczywiście od jego wielkości, różnego rodzaju przedmioty i je fotografować bezcieniowo, czyli tak jak nazwa wskazuje, stół bezcieniowy daje nam szansę na właśnie pozbycie się cieni, nie w procesie postprodukcji, czyli retuszu, tylko już w czasie fotografowania, co zresztą za chwilę, mam nadzieję, uda mi się pokazać.
Kolejna rzecz to jest oczywiście oświetlenie. I teraz, jako przykładowe oświetlenie, użyję lampy błyskowej. To konkretnie lampa, jest to lampa akumulatorowa, dlatego przy niej nie ma żadnych przewodów. Jedno ładowanie akumulatora wystarcza na małych kilkaset błysków, ale do takiej fotografii w zupełności wystarcza. Zaletą tego sprzętu jest to, że jest mobilny, zajmuje mało miejsca i też nie mamy całego lasu tutaj różnego kabli, przedłużaczy i różnych takich rzeczy, które mogłyby nam po prostu przeszkadzać. To jest jakby jedna rzecz. Ile takich lamp potrzebujemy w ogóle? No na pewno będzie potrzebne jedno główne światło, to na sto procent. Na pewno będziemy potrzebowali w przypadku stołu bezcieniowego drugiej lampy, która jest pod spodem zamocowana. A czy będzie więcej lamp potrzebnych? A to już w zależności od tego, co fotografujemy. Na pewno minimum dwie. Trzecia to będzie już naprawdę super, więcej raczej nie. To już kwestia innej fotografii. Natomiast charakterystyczną cechą światła błyskowego, znaczy większości lamp błyskowych, które są obecnie na rynku, jest to, że ta lampa nijak nie współpracuje z naszym aparatem. Czyli krótko rzecz ujmując, nie możemy tutaj liczyć na to, że aparat nam sam zmierzy światło, sam ustawi parametry ekspozycji, że będzie następowała jakaś wymiana komunikacji. Dlatego też warto zainwestować w coś, co nazywamy ręcznym światłomierzem do światła błyskowego. To jest dodatkowe urządzenie. To nam po prostu przyspieszy pracę. Oczywiście wiele osób używa metody prób i błędów, czy stara się takie rzeczy robić na podstawie histogramu, ale powiem szczerze, używanie światłomierza przyspiesza nam pracę i daje dużo precyzyjniejsze efekty niż przypadkowe ustawianie tego wszystkiego przy pomocy, no, de facto oka, na oko. To są rzeczy, które są nam potrzebne. I teraz jak my się w ogóle do takich zdjęć przy pomocy błysku zabieramy? No przede wszystkim światło błyskowe ma swoje zalety i ma swoje wady. Zaletą jest to, że może dać nam bardzo dużą porcję światła, co wprost przekłada się na możliwe do zastosowania parametry ekspozycji. Zależy nam na jakości, stosujemy niską czułość, zależy nam na głębi ostrości, dlatego też będziemy mocno przymykać przysłonę. A skoro przymykamy przysłonę i mamy yy, niską czułość, no powinniśmy mieć dużą ilość światła. Co prawda przy nieruchomych przedmiotach czas naświetlania nie ma żadnego znaczenia, <laughs> ale też z drugiej strony pamiętajmy, przy błysku on też nie ma większego znaczenia. Jedyne, co musimy zrobić, to ustawić czas synchronizacji z lampami błyskowymi. To jest początek naszego, naszej zabawy w tą fotografię. Jeżeli jeszcze mielibyśmy mówić tutaj o zaletach tego światła w połączeniu z ustawieniami aparatu, to kolejną rzeczą, która będzie bardzo cieszyła wiele osób, to jest brak problemów z kolorystyką i z balansem bieli, dlatego że lampa błyskowa ma w zasadzie stałe parametry, czyli każdy błysk, jeżeli mamy dobrą lampę błyskową, każdy błysk będzie miał tę samą temperaturę barwową, w związku z czym w aparacie mamy stały tam balans bieli. Jeżeli raz dogramy sobie kolory, to one później na każdym następnym zdjęciu będą po prostu tej samej klasy, tym samym nasyceniu, nic się nie będzie po prostu zmieniać. To jest bardzo duża zaleta tego światła. Natomiast w takim razie, czy to światło ma jakieś wady? Znaczy, nie wiem, czy można nazwać to wadą, ale generalnie rzecz biorąc, w przypadku takich lamp jest problem tym, że my efekt zobaczymy dopiero na komputerze. Czyli jeżeli nawet uruchomię tą lampę, W tej chwili włączę ją. To ona oczywiście nie świeci, bo jest to lampa błyskowa. Ekspozycja nastąpi dopiero w czasie, kiedy nastąpi błysk i oświetli nam fotografowany przedmiot. W takim razie skąd my wiemy w ogóle, co ustawiamy? Do tego służy tak zwane światło pilotujące. No i tutaj dochodzimy do tego, jaką lampą dysponujemy. Lampy akumulatorowe, które są fajne, małe, niezbyt kosztowne w eksploatacji, ale także inwestycji. Niestety posługują się światłem pilotującym L E D owym, które zasadniczo informuje nas tylko, że gdzieś tam lampa świeci, natomiast nie da się przy tym ustawić. Gdybyśmy mieli wyższej klasy lampy studyjne, które są zasilane już zazwyczaj z sieci, tam światło pilotujące, czyli to, które świeci się cały czas i pokazuje nam, gdzie lampa świeci, jest na tyle mocne, że jesteśmy w stanie przy pomocy tego ustawić sobie oświetlenie danego przedmiotu i wszystko zgrać i w zasadzie to, co widzimy, później nam wychodzi na zdjęciu. Ale sama ekspozycja odbędzie się już po prostu przy błysku. Tak więc tutaj niestety musimy się wyobrazić pewną dozę wyobraźni, pewnych umiejętności, ale wraz z doświadczeniem nie powinno być z tym problemu. Natomiast tak naprawdę efekty oceniamy zawsze po zrobieniu zdjęcia. I w takiej fotografii właśnie zaletą podpięcia komputera do aparatu i zrzucania zdjęć bezpośrednio na komputer jest możliwość zrobienia natychmiastowego podglądu i obejrzenia tego zdjęcia w detalach, tak czy każdy fragment przedmiotu jest ostry, czy wszystko jest równomiernie oświetlone. Unikamy w ten sposób straty czasu na bieganie z kartą pamięci, na powiększanie, ewentualnie pomyłek przy oglądaniu zdjęć tutaj na wyświetlaczu aparatu. Niestety to za mało i ma za małą rozdzielczość, żeby można było to wszystko precyzyjnie oświetlić. To tyle tyłem wstępu. Teraz po prostu zajmijmy się przygotowaniem jakiegoś zdjęcia. Ja wezmę przedmiot, który będę fotografował. To jest taka, no chciałem powiedzieć szmaciana lalka, ale ona jest tutaj, yy, powiedziałbym, zrobiona na drutach. Yy, Dlaczego akurat wybrałem taki przedmiot? Ważną rzeczą, tą, co będę chciał Wam pokazać przy okazji omawiania światła błyskowego, jest też możliwość jego modyfikacji, bo bardzo dużą zaletą światła błyskowego jest to, że można to światło dowolnie modyfikować. Modyfikator. Modyfikator, czyli to jest coś, co zakładamy na lampę błyskową. W tym momencie na tę lampę błyskową jest założony softbox. Softbox prostokątny, który umożliwia nam oświetlanie przedmiotu fotografowanego przy pomocy światła miękkiego, ale jednak ukierunkowanego. Nie, nie, nie jest ono zbyt mocno uporządkowane, yy, czyli jego kształt będzie sugerował, że raczej jest do przedmiotów dłuższych, większych, ewentualnie do jakichś efektów specjalnych. Yy, innym rodzajem modyfikatora może też być na przykład tak zwana okta. Okta, czyli softbox o kształcie ośmiokąta, który daje już dużo większą powierzchnię światła. Do takich najprostszych modyfikatorów światła błyskowego będą należały tak zwane garnki. Garnek, czyli czasza. Garnek to jest nazwa taka żargonowa, czasza, która pozwoli nam ukierunkować światło, ale to światło pozostaje dalej jednokierunkowe, twarde, dające bardzo ostre cienie, co za chwileczkę pokażemy. To twarde światło Można modyfikować przy pomocy na przykład plastrów miodu, czyli takich rzeczy, które w jakiś sposób wpływają na to światło, porządkują, dają różne efekty. I tego typu gadżetów, ja oczywiście nie będę tu wymieniał wszystkiego, co można założyć na taką lampę błyskową, można byłoby powiedzieć, jest nieskończenie wiele. Dlaczego? Dlatego, że jedynym ograniczeniem w stosowaniu ich jest wyobraźnia fotografia, jego wiedza i doświadczenie. I teraz spróbujemy zbudować sobie taki podstawowy zestaw oświetleniowy, który pozwoli nam sfotografować dowolny przedmiot. Duże znaczenie przy tym, co fotografujemy, ma to, z jakiego materiału jest wykonany przedmiot, bo od tego zależy tak naprawdę świecenie. My w tej chwili skupimy się na rzeczach, które nie są błyszczące, czyli na razie nie metal, nie szkło, rzeczy matowe, które raczej rozpraszają, rozpraszają światło. Jeżeli ja mam wykonać po prostu proste zdjęcie takiej, takiej lalki, ja ją sobie tutaj oprę, nie będę bawił się może w jakąś super stylizację tutaj tego wszystkiego, bo to jednak może zająć równie dużo czasu, co wykonanie zdjęcia, ale jednak spróbujemy ją sobie oświetlić i na zbliżeniach będziecie mogli zobaczyć, jak zachowuje się światło na fakturze tutaj tego materiału, z którego ona jest uszyta. Zaczniemy oczywiście od skadrowania, to chwilkę zajmie, ja postaram się jak najszybciej ustawić aparat i przygotować to zdjęcie do zrobienia. Kolejność wykonywanych czynności przy takiej fotografii jest następująca. Ustalamy oczywiście kadr, wcześniej ustawiając odpowiednio przedmiot. Kiedy zdjęcie jest wykadrowane, oczywiście wykorzystujemy maksimum powierzchni, jaką daje nam matryca, bo zbędna przestrzeń dookoła jest nam w czasie późniejszej postprodukcji w ogóle niepotrzebna. Dokładamy sobie w ten sposób tylko roboty. No i pierwszą rzeczą, którą zrobimy po ustawieniu kadru i ostrości, musimy po prostu ustawić pierwsze źródło światła. Zawsze zaczynamy od głównego źródła światła. Oczywiście w przypadku lampy błyskowej, która nie ma zbyt silnego pilota, musimy zdać się tutaj na intuicję. Wiele osób fotografujących packshoty stosuje oświetlenie pod tytułem jedna lampa z lewej, druga z prawej, tak samo oświetlone, ewentualnie tutaj następuje różnicowe. To fotografowanie ma dwie podstawowe wady. Jeżeli dwie lampy mamy po dwóch stronach, po pierwsze powstają krzyżowe cienie, co jest dość nienaturalne. Po drugie, jeżeli chodzi o równomierne oświetlenie w ten sposób, z kolei przedmioty fotografowane bardzo często są płaskie i nieciekawe i też powstające odbicia są niezbyt interesujące. Bardziej dużo, bardziej naturalnym sposobem w ogóle robienia tego typu zdjęć jest użycie jednego światła głównego i różnego rodzaju odbłyśników. Oczywiście takim podstawowym odbłyśnikiem, który każdy, kto fotografuje, powinien mieć, to jest oczywiście blenda, znaczy odbłyśnik zwany popularnie blendą.
Zamiast takiej składanej blendy, która jest raczej rozwiązaniem plenerowym, w studio, nawet domowym, można użyć po prostu kawałka styropianu, płyty styropianowej. To jest żaden problem zaopatrzyć się w coś takiego. I teraz jaki jest schemat? Po pierwsze stosujemy źródło światła. I teraz to, z jakim modyfikatorem zastosujemy lampę błyskową, zależy od tego, z jakiego materiału jest wykonany obiekt, jakiej jest wielkości oraz jaki efekt chcemy uzyskać. Jeżeli zależy nam na miękkim świetle, na miękkim oświetleniu, stosujemy softboxy, ewentualnie parasolki, jeżeli softboxa nie posiadamy. Wielkość tego przedmiotu determinuje też wielkość czaszy świecącej. Jeżeli to są malutkie przedmioty i płaskie, to powierzchnia świecąca nie musi być duża, ale jeżeli przedmiot jest kształtu, nie wiem, walcowatego, kulistego, no generalnie jest bryłą, którą pokazujemy jako kształt, to zdecydowanie polecam stosowanie jak największych źródeł światła. I tutaj zaletą błysku jest to, że można dosyć dowolnie skalować tą powierzchnię świecącą i efektywnie wykorzystać moc lampy. To jest naprawdę bardzo ważna rzecz. I teraz w momencie, kiedy ja ustawiam sobie to światło, raczej będziemy świecić bardziej z przodu niż z boku. Takie lekko boczne oświetlenie, delikatnie z góry, ale też niezbyt z dużej wysokości, będzie dla nas najczęściej takim po prostu punktem wyjścia. No i można byłoby się pokusić oczywiście od razu o robienie zdjęć próbnych, ale zanim to zrobimy, powinniśmy wiedzieć, czy w ogóle y, mamy ustawione parametry ekspozycji prawidłowej. Tutaj, jeżeli nie pracowaliśmy wcześniej z oświetleniem sztucznym, y, które pracuje niezależnie od aparatu fotograficznego, należy też zmienić troszeczkę sposób pracy. Bo to nie jest tak, że ja szukam w aparacie ustawień, które daje mi lampa błyskowa, tylko ja sobie opracowywuję, przy jakich ustawieniach ja chcę to zdjęcie zrobić i dopasowuję ilość światła tak, żeby mieć odpowiednią ekspozycję. I teraz to, co już wcześniej mówiłem, niska czułość, bo chcę mieć wysoką jakość. Balans bieli tutaj nie ma większego znaczenia, bo jeżeli robimy w rawach, to i tak ewentualnie możemy go skorygować, no ale to jest światło błyskowe po prostu. Jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę czas naświetlania, czas naświetlania synchronizacyjny, czyli ten, który jest charakterystyczny dla każdego aparatu, no bo on nie będzie miał wpływu na błysk. No i pozostaje nam przysłona. Przysłona w naszym wypadku to jest głębia ostrości i to jest piekielnie ważna rzecz. Gdy fotografujemy lustrzanką, ta przysłona musi być mocno przymknięta, żeby ta głębia ostrości była w stanie nam objąć tę część przedmiotu, którą widać w wizjerze i żeby ona wynosiła nie jeden centymetr czy dwa, tylko na przykład pięć czy sześć centymetrów, bo w przypadku takiej skali, o takich głębiach ostrości mówimy. Można się wspomóc kalkulatorami głębi ostrości i sobie po prostu wyliczyć, ile tej głębi ostrości potrzebujemy, czyli przy jakiej przysłonie to zdjęcie wyjdzie nam ostre w każdym detalu. I teraz w jaki sposób my robimy to zdjęcie? No jeżeli już mamy to wszystko ustawione, to oczywiście yy, należy ustawić lampę błyskową. Po włączeniu lampy błyskowej lampa musi się naładować, musimy dać jej na to czas. I każda lampa błyskowa posiada w zasadzie ten sam zestaw pokręteł, przycisków służących do jej sterowania.
Jeżeli chodzi o same pokrętła, bo to jest najprościej, mamy moc lampy błyskowej. Najczęściej w lampach, które już mają wyświetlacze, to nie będzie dotyczyło lamp starszego typu może wtedy, to jest ta liczba, która się tu pojawia. Ona jest liczbą taką może nierealną, bo można ją skojarzyć z przysłoną, ale tak naprawdę różnica jeden tutaj to jest jedna działka przysłony, chociaż nie jest to przysłona pięć zero. Czyli jeżeli ja zmieniam tą wartość z pięć zero na przykład na pięć sześć, nie, przepraszam, nie pięć sześć, sześć zero, to zwiększyłem moc lampy dokładnie dwukrotnie, czyli ona dwa razy więcej światła, znaczy moc pozostaje ta sama, czas, na się, czas błysku się po prostu zwiększył. Jeżeli y, dokładam jeszcze jeden, to jeszcze dołożyłem jedną działkę światła i to w ten sposób właśnie, y, właśnie działa. Dobre lampy błyskowe mają dosyć szeroki zakres sterowania. Tutaj mogę zajechać na minimum, proszę popatrzeć, aż na jeden. Ten błysk tutaj, który nastąpił, to yy, kwestia elektroniki lampy, która po prostu musiała rozładować kondensatory, żeby mogła wyemitować tak słaby błysk. Tak jak powiedziałem wcześniej, potrzebujemy mocnej przysłony, w związku z czym zobaczymy po prostu, ile daje nam ta lampa błyskowa przy pełnej, pełnej mocy. Czyli tutaj ustawiam po prostu siedem zero. Następnie yy, drugie pokrętło w tej akurat konkretnie lampie błyskowej służy do sterowania jasnością świecenia tej diody L E D, która jest światłem pilotującym. My tutaj w studiu mamy dosyć jasno ze względu na kręcenie materiału wideo i po prostu tej, tego światła w ogóle nie widać, ale postaramy się pokazać, jak to działa na osobnym jakby kawałku. Przyciski, których będziemy używali, to jest naprawdę na pewno przycisk test. On jest nam potrzebny do tego, żebyśmy mogli zmierzyć w ogóle to światło zewnętrznym światłomierzem. Przycisk, który pozwala nam włączyć, włączyć sygnały dźwiękowe. Warto te sygnały dźwiękowe mieć, bo wtedy wiemy, że lampa się naładowała. To jest bardzo ważne, żeby nie błyskać, nie robić kolejnego zdjęcia, dopóki kondensator się nie naładuje na, w pełni, bo może to doprowadzić do niedoświetlenia zdjęcia. Lampa nawet nie naładowana błyśnie i zdjęcie wyjdzie niedoświetlone. Cela to jest fotocela. Gdybyśmy wyzwalali lampę błyskiem innej lampy błyskowej, to należy to wyłączyć. Teraz jak na przykład używamy dwóch lamp błyskowych, to albo możemy wszystkie lampy połączyć z jednym sterownikiem przy pomocy sterowania bezprzewodowego, tak jak jest tutaj to zrobione, albo możemy po prostu używać błysku do tego, żeby je wyzwolić. To metoda jest kwestią wyboru fotografa, co jest w danym momencie wygodniejsze. I to są tak naprawdę te wszystkie podstawowe ustawienia, które musimy tutaj zrobić. Gdy już wstawimy tutaj lampę błyskową, w tym momencie możemy zająć się pomiarem światła, ustawieniem w ogóle ekspozycji. Ze względu na głębię ostrości będę chciał mieć przysłonę przynajmniej szesnaście i jeżeli mamy lampę o mocy kilkuset watosekund, warto od razu ją ustawić po prostu od razu na full moc. W szczególności, że takie duże powierzchnie świecące może nie tyle dają straty światła, co jednak powodują, że w danym punkcie tego światła jest trochę mniej. I teraz cała zabawa polega na tym, żeby na światłomierzu ustawić Czułość, przy której pracujemy, czas synchronizacji, to są nasze parametry. I światłomierz nam pokaże, jaką przysłonę uzyskujemy przy danym ustawieniu lampy błyskowej. I w momencie, kiedy ja sobie uruchamiam światłomierz tak, żeby on mierzył, to, co mogę przy nim sprawdzić, czego nie sprawdzę histogramem i nie sprawdzę na oko, obserwując ekspozycję, to jest to, czy przedmiot, który fotografujemy, jest równomiernie oświetlony. To jest piekielnie ważne, żeby na przykład górna część i dolna część nie miały zbyt różnej ekspozycji. Ja na oko nie jestem w stanie tego ocenić, natomiast światłomierz poda mi to bardzo precyzyjnie. Po włączeniu światłomierza jest test baterii, wiemy, jaki jest stan zasilania. W pierwszej kolejności ustalamy synchronizacyjny czas naszego aparatu. W moim przypadku to jest jedna dwieście pięćdziesiąta sekundy, ale wiele aparatów ma ten czas jako jedną dwusetną sekundę. Starsze modele będą miały jeszcze dłuższy czas. Następnie muszę ustawić czułość, przy której pracuję. W moim przypadku teraz to jest sto I S O. Jedyne, co muszę w tej chwili zrobić, to po prostu zaktywować światłomierz i ten migający piorunek świadczy o tym, że światłomierz czeka na błysk lampy błyskowej, żeby pokazać, jaka przysłona jest w danym miejscu. I w tym momencie dokonuję sobie pomiaru. W tym miejscu powinien nastąpić w tej chwili błysk próbny i teraz albo ja mam w ręce wyzwalacz i wyzwalam sobie ten błysk, albo proszę kogoś o pomoc, no albo muszę mieć inną metodę. Ja użyję tego samego wyzwalacza, który jest zamocowany na aparacie yy, i przykładam światłomierz w kierunku obiektywu kopułką. Odczytuję, akurat mam przysłonę szesnaście. Sprawdzam, czy taka sama przysłona wychodzi mi w pozostałych częściach przedmiotu. Jest praktycznie szesnaście bez jednej trzeciej działki, czyli bardzo, bardzo dobrze. To oczywiście wynika z geometrii oświetlenia, to jest troszeczkę inna część wiedzy fotografa, ale jeżeli ja i mam pewność, że każda część przedmiotu jest równomiernie oświetlona, mogę być pewny, że ta ekspozycja będzie praktycznie idealna. Oczywiście, jeżeli świecimy z jednej strony, to powstaje jeden malutki problem, mianowicie ta część obiektu jest nieoświetlona, aż się kusi o drugą lampę błyskową. Jednak ja w to miejsce proponuję wstawić odbłyśnik i zrobimy pierwsze zdjęcie, które będzie polegało na tym, że naświetlamy tylko z jednym źródłem światła, a teraz dokładamy odbłyśnik. Ja się tu posłużę po prostu statywem, żeby podeprzeć sobie tą blendę. Proszę pamiętać o takiej prostej zasadzie: kąt padania równa się kątowi odbicia, czyli żeby rozświetlić tutaj ewentualne cienie, odbłyśnik musi być przed obiektem fotografowanym, a nie za nim, bo wtedy to tak naprawdę nie miałoby większego sensu. Sprawdzamy, czy odbłyśnik nie wchodzi nam w kadr. W moim przypadku ja mogę sobie spokojnie podejść do komputera I niektóre programy, które umożliwiają kontrolowanie aparatu, umożliwiają też podgląd wideo, wykorzystanie trybu Live View. I widzę, że ja tutaj nie mam żadnych problemów. To, co widzę, nie ma żadnego znaczenia, bo mamy tutaj różnego rodzaju światła, efekt zdjęciowy będzie zupełnie, zupełnie inny oczywiście. I teraz ja mogę sobie wykonać to zdjęcie już z odbłyśnikiem. Tak jak wcześniej naciskałem spust w aparacie, tak teraz mogę sobie na przykład wyzwolić to też z poziomu aparatu. Nie ma żadnego problemu, robię zdjęcie. W tej chwili powstało drugie zdjęcie, na którym mam już rozjaśnione te cienie. Na samym początku powiedziałem, że wykorzystujemy stół bezcieniowy. Co on nam daje? Daje nam możliwość zlikwidowania ewentualnych cieni, które powstaną pod przedmiotem, czyli jakby na tle. Co więcej, daje nam możliwość też sterowania jasnością tego tła. I tutaj pod tym stołem bezcieniowym jest zamontowana druga lampa błyskowa, którą ja w tej chwili uruchomię. I ona po prostu to tło rozświetli. Ją trzeba zamocować tak, żeby świeciła w dół stołu, ewentualnie od tyłu. Wszystko zależy od tego, jak mamy ustawiony przedmiot. Troszeczkę należy to ustawiać metodą prób i błędów, ale daje nam to. To, że później nie będzie problemów z tłem, z ewentualnymi cieniami, z ewentualnym wycinaniem tła. Taką lampę ustawiamy na początek na minimalną wartość. Można oczywiście też posłużyć się światłomierzem, żeby zmierzyć to, co ta lampa nam daje, czyli jaka jest przysłona na tle. Ja sobie w tej chwili to sprawdzę, żeby wiedzieć, czy to tło będzie jasne, czy ciemniejsze. Ono będzie nieco ciemniejsze niż czysta biel, czyli takie będzie bardzo jasno-szare. To wynika z tego, że światłomierz mi wskazuje na przysłonę jedenaście. Ja mam ustawioną przysłonę szesnaście, co dla mnie jest informacją, że będzie nieco ciemniej, ale cieni nie powinno być i robię to zdjęcie już z, z dwoma źródłami światła. Chwilkę, zaraz coś może się przesunęło z ostrością. Jest zrobione zdjęcie. I tak naprawdę, jeżeli wszystko zrobiliśmy w miarę precyzyjnie, możemy, jeżeli mamy podobne przedmioty, po prostu je wymieniać w kadrze i wykonywać kolejne zdjęcia. I między nimi w zasadzie różnic nie powinno być. Tak naprawdę, jeżeli wszystko zostało dobrze ustawione, używamy dobrego sprzętu, Przy tych zdjęciach później postprodukcja praktycznie nie istnieje. Poza tym powiększyć, pomniejszyć yy, i opublikować. Jeżeli chcecie mieć w miarę sensowny zestaw do fotografii produktowej, yy, elastyczny, w którym będzie można sfotografować bardzo różne przedmioty, warto zaopatrzyć się oczywiście w aparat, bo nim będziecie robić zdjęcia, obiektyw do zdjęć makro. Warto podłączyć to do komputera przy pomocy kabla U S B na przykład, chociaż mogą też istnieć inne sposoby. I warto zainwestować w światłomierz do pomiaru światła błyskowego, jeżeli zdecydujecie się na lampy błyskowe. Wersje akumulatorowe dają Wam swobodę, można to łatwo przetransportować, nie jesteśmy przypięci do gniazdek. Daje to też szansę zastosowania całej masy różnego rodzaju modyfikatorów, które umożliwiają uzyskanie fajnych efektów i sfotografowanie zarówno rzeczy szklanych, metalowych, jak i z materiałów. Stół bezcieniowy daje Wam po prostu wygodę pracy. I na początek dwa źródła światła plus odbłyśniki, trochę statywów, uchwytów. I to jest wszystko, co Wam jest potrzebne do szczęścia.